Proszę Państwa, na tym odcinku filmu będziemy prezentowali wyrób wędlin podrobowych, to znaczy salcesony, kiszki, kiszki pasztetowe, kiszki z kaszą gryczaną lub jęczmienną. Salcesony mogą być białe i czarne, to znaczy z użyciem krwi lub bez użycia krwi. My zrobimy dwa rodzaje, to znaczy salceson krwisty, tak zwany czarny, i salceson biały typu włoskiego. Proszę Państwa, jeśli chodzi o produkcję wędlin podrobowych, oczywiście musimy najpierw zakupić surowiec. Bardzo ważną rzeczą w tym przypadku jest, aby surowiec był świeży. Zresztą każdy jeden rodzaj mięsa, jaki będziemy kupowali, powinien być świeży. Nie może nosić znamion zepsucia albo pierwszych wstępnych etapów zepsucia. Kolejną rzeczą jest, proszę Państwa, w przypadku zakupu surowców do produkcji wędlin podrobowych, ich oczyszczenie wstępne, to znaczy, jeśli są jakieś tam włosy, zanieczyszczenia, coś, co można usunąć za pomocą noża, ewentualnie nawet też możemy użyć jakiegoś rodzaju palnika. Można to zrobić w warunkach domowych nad zwykłym palnikiem kuchenki gazowej, aczkolwiek lepiej to zrobić nożem. I wtedy taki oczyszczoną surowiec dopiero powinniśmy przepłukać wodą, pozbyć się nadmiaru zawartości krwi i dopiero wówczas przeznaczyć na przykład. I w zależności od tego, bo surowce do wędlin podrobowych mogą być peklowane, solone i niesolone. I w zależności od rodzaju, jaki wykonujemy wyrób, a przepis mówi konkretnie, że w przypadku salcesonu włoskiego należy użyć masek wieprzowych, z głów wieprzowych, ale peklowanych. Ale też jest taki salceson, który używamy głów wieprzowych niepeklowanych, on nosi nazwę salceson węgierski i tam się używa głów, które nie poddajemy peklowaniu, nie poddajemy nawet soleniu. Proszę Państwa, po określonym czasie, gdy mamy zapeklowane surowce typu głowy wieprzowe albo serca wieprzowe, ozory wieprzowe, serca wołowe, serca wołowe, ozory wołowe, tak właśnie prezentują się. My tu dla potrzeb takich własnych, żeby, ponieważ będziemy używali dużego gara, w cudzysłowie mówię gara, bo on jest bardzo duży, to nie jest garczek kuchenny, to jest duży gar 100-litrowy. Pozwiązaliśmy sobie za pomocą igły, taka, która służy do pętelkowania przy boczku. Związaliśmy to, żeby nam łatwiej to było później wszystko odnaleźć.
Po upeklowaniu należy te surowce wyjąć, oczyścić za pomocą noża i, proszę Państwa, wymoczyć. Wymoczyć przez okres tam, może być godzinka, może być pół godziny. Chodzi o to, żeby pozbyć się ewentualnie nadmiaru soli. Po wymoczeniu, po oczyszczeniu surowce poddajemy gotowaniu. Czy to jest następny etap produkcji, to jest gotowanie surowców podrobowych. Gotujemy surowce podrobowe w temperaturze wody 85 stopni. To znaczy jest to tak zwane lekkie mruganie, czyli tak jak gotujemy tradycyjny domowy rosół. Proszę Państwa, czas gotowania będzie różny. Może to być 2 godziny, może być to 1,5 godziny, w zależności od rodzaju surowca, bo na przykład skórki wieprzowe mogą być już miękkie po 1,5 godzinie, a możecie kupić takie skórki wieprzowe, które niestety trzeba będzie gotować 2,5 godziny, 3 godziny. A to będzie uzależnione od rodzaju pozyskanego surowca. Głowy wieprzowe również mniejsze, z mniejszych sztuk, młodszych, 2 godziny, 2,5, ale większa ze starszej sztuki możliwe, że i 4. Tego nikt nie powie. My już mamy namoczony, my sobie odstawimy to. Przystąpimy do czyszczenia. Widać, że tu jest zabrudzone, tu są nawet do usunięcia włosy. Dlatego musimy to wszystko oczyścić.
No, myślę, że już jest czysta. Możemy odłożyć. Będziemy mieli więcej.
Ja tu jeszcze usunę proszę trochę tej skóry przy oczodole i usunę tą wystającą szczecinę, resztki szczeciny. I przy okazji usunę małżowinę. Proszę Państwa, jeśli okaże się, że czegoś nie jesteście w stanie usunąć w tej chwili nożem, później po ugotowaniu bardzo dobrze się to wycina. Surowiec jest o wiele bardziej miękki i to cięcie jest bardziej skuteczne, usuwanie też bardziej skuteczne.
To już jest oczyszczone. I to za chwilę powędruje do wody, do kotła, do garnka. Proszę Państwa, ja proponuję, żebyście wkładali surowce już do wody gorącej. To znaczy, gdy ona już się gotuje, w tym czasie należy włożyć surowce, dlatego że nam nie zależy na zawartości białek tych rozpuszczalnych, które będą rozpuszczą się, przejdą w czasie gotowania. Nam zależy na tym, żeby te białka pozostały jak najwięcej w surowcu. Czyli nie zależy nam na utrzymaniu tak zwanego rosołu, lecz surowca do produkcji. Proszę Państwa, jeszcze chciałbym powiedzieć takie rzeczy. Do produkcji wędlin podrobowych używamy tłuszczu twardego lub tłuszczu miękkiego. I jest taki proces, który się nazywa blanszowanie. To chodzi tutaj, i tutaj mam na myśli, że tłuszcze użyte do produkcji salcesonu, na przykład czarnego, muszą być blanszowane. To znaczy wkładamy je na 3-4 minutki do wody, też o temperaturze 80-90 stopni i przetrzymujemy przez ten czas, aż one zmiękną nam. I wtedy wyciągamy. Powodem tego zabiegu jest to, że po pierwsze trochę lepiej nam się one później będą kroiły w kostkę, ale też efekt będzie taki organoleptyczny, to znaczy surowa kostka potrafi często wypadać na przekroju. Natomiast ta doprowadzona do stanu tłuszcz twardy, doprowadzony do stanu półmiękkiego, czyli zblanszowany, obgotowany, po pokrojeniu ona wtedy trzyma się reszty zawartości farszu tego wsadu. Po ugotowaniu już surowców nastąpi ich oddzielenie od kości, rozdrobnienie na odpowiednich siatkach, to znaczy skórki głównie zawsze z reguły rozdrabniamy na najmniejszych siatkach i resztę w zależności jak stanowi przepis. Może być to siatka numer 5, może być to siatka numer 10, ale to trzeba się trzymać przepisu, ale w przypadku salcesonu włoskiego te maski, mięso z głów oddzielone od kości należy pokroić w kostkę lub w paski o odpowiedniej szerokości. To wszystko będziemy pokazywali. Następnym etapem jest już przygotowanie, to znaczy przygotowanie przypraw i wymieszanie, połączenie tych składników i napełnianie dalej już osłonek. I następną czynnością jest znowu parzenie. I parzymy też do 70-72 stopni wewnątrz batonu w temperaturze wody i tutaj te temperatury są już wyższe. 80 nawet 5 stopni dla salcesonów, dla kiszek typu kaszanka w jelicie cienkim, kiszka pasztetowa, ale już to na przykład tylko 78 stopni, 80, nie więcej, nie wyższa temperatura. I później znowu kolejne etapy są takie, że musimy po sparzeniu wyrób jak najszybciej wystudzić, wychłodzić i używamy do tego celu, studzimy najpierw w wodzie, później przenosimy po to, żeby gdzieś to wyrównało się z temperaturą otoczenia i dalszy etap to jest studzenie w warunkach już takich chłodniczych. Tutaj przy okazji chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy. Proszę Państwa, zasadą przy produkcji w ogóle wszystkich wędlin jest to, żeby jak najszybciej wystudzić towar. Jak najszybciej. W miarę możliwości. To nie może być tak, że towar, produkt nasz sparzony, ugotowany, obrobiony termicznie, studzimy na przykład powietrzem w temperaturze 30 stopni, bo może się okazać, że po 24 godzinach niestety ten towar się popsuł, ponieważ nastąpi wtórna fermentacja, która powoduje zepsucie towaru. Dlatego uczulam Państwa na to, żebyście postępowali jak najszybciej. I jeśli w przypadku, i to ma bardzo duże znaczenie przy wyrobach podrobowych, salceson, w dużych średnicach, ta wymiana ciepła jest bardzo powolna i należałoby jak najszybciej wystudzić. Jak to się robi? Po prostu po wyjęciu z kotła, z garnka, wkładamy do zimnej wody i salceson w żołądku czy w osłonce sztucznej przetrzymujemy nie 5 minut, 10, przytrzymujemy pół godziny, 40 minut i jeśli woda ogrzała nam się, zmieniamy wodę na chłodniejszą. Tutaj ta zasada, jak najszybciej odprowadzić ciepło z produktu. Wtedy będzie wiadomo, że ten produkt będzie bardziej trwały. Proszę Państwa, woda już nam się gotuje. Możemy przystąpić do załadunku zawartości tych surowców, które mamy przygotowane. Upeklowane głowy wkładamy do gotującej wody. Najpierw wkłada się kością do dołu, żeby ewentualnie pod wpływem obciążenia, nacisku nie przypaliło się do dna, nie przywarło. I poszczególne surowce wkładamy do gotującej wody. Natomiast jeśli chodzi o na przykład skórki, skórki możemy włożyć później lub troszeczkę lub równocześnie z głowami, ale pamiętajmy, że skórki nie gotujemy aż do aż takiej bardzo miękkości, tylko wyciągniemy je z gotowania, gdy będą takie półmiękkie, w takim stanie i będą takie przeznaczone do rozdrabniania. W surowce gotujemy oczywiście przez określony czas. Ułatwieniem dla nas może być taki fakt, że ponieważ my tych skórek mamy dosyć dużo, my te skórki włożyliśmy do takiego kolorowego worka, ale w warunkach domowych przy małych ilościach można spokojnie użyć siatki, napełnić siatkę z skórkami i w postaci całej takiego batonika ze skórkami, z klasą czwartą włożyć do garnka, żeby to było ugotowane. Jeśli chodzi o surowce, czyli tłuszcze do blanszowania, to oczywiście blanszujemy już wówczas, gdy mamy ugotowane głowy, ugotowane surowce przeznaczone do produkcji wyrobów podrobowych i to dokonuje się przez jakiś tam określony czas, o tym wcześniej już mówiłem. Przy okazji, proszę Państwa, jeśli używacie wątroby, to w szczególności do kiszki pasztetowej z manną lub też bez manny, wątrobę należy wymoczyć w wodzie przez określony czas, to znaczy do momentu, kiedy przestanie wydzielać się z niej czerwona barwa, czyli krew. Żeby to następowało szybciej, należy wątrobę pociąć na takie paski, to znaczy nacinamy od góry, ale jej nie docinamy do końca, tak żeby ona była w całości. To jeszcze pokażemy za chwilę na planie filmowym. Namoczoną wątrobę, aczkolwiek to jest dopiero wstęp moczenia, nacinamy, ale nie do końca. Nie róbmy takich paseczków, tylko to musi trzymać takie, o, tu przeciąłem, nie szkodzi, ale to będzie się trzymało, centymetrowe paski. Jak jest, one są grubsze, jest płaty wątroby, to mocniej trzeba naciąć. I tym sposobem zwiększamy powierzchnię wymiany, czyli po prostu szybciej nastąpi wymoczenie.
Przy okazji tej czynności usuwamy niepotrzebne elementy, jakieś ścięgna, żyły żółciowe i odkładamy na bok. To jeszcze zalewamy wodą, wymieniamy wodę. Mówi się, żeby co najmniej trzykrotnie woda była wymieniona, tak żeby jak najwięcej można było się pozbyć krwi z wątroby. Jest to ważne z jednego powodu. W kiszce pasztetowej chodzi o barwę przekroju. Ten przekrój powinien być jak najbielszy. Z tego powodu właśnie wymaczamy wątrobę. Ale gdybyśmy używali wątroby do salcesonu brunszwickiego, nie musimy jej moczyć tak długo, nie musimy jej wymaczać, ponieważ ją rozdrabniamy surową albo podaną w blanszowaniu.